Dzień dobry, witajcie w nowym vlogu. Dziś zapraszam Was od samego rana. Momencik, bo mój maluszek tutaj szaleje. To nie dla dzieci szuflada, wiesz? Gdzie masz piłeczkę? Gdzie jest ping-pong? Tak jak powiedziałam, dziś zaczynam z samego rana. Śniadanko mam tutaj przygotowane. To jest kasza manna z dżemem i z brzoskwiniami, także no nic specjalnego, ale tak wygląda mój dzisiejszy poranek. Zaraz się ubieramy, jest niedziela. Ubieramy się i idziemy do paczkomatu, tak? Mały spacerek, otworzymy potem paczkę, zaraz Wam pokażę, co to jest. I pojedziemy na budowę. Taki mam plan, żeby móc zamontować to, co będzie w tej paczce. Udało się, mama rozkminiła, jak to działa. Ciach, ciach, ciach. I nawet tam nie uderzy, bo jest tutaj taki zakres. Ciach, do góry i ciach. I można w tą i w tą stronę. Na razie mam to zamontowane tak próbnie tutaj w mieszkaniu, bo trzeba użyć do poprawnego montażu jeszcze takich elementów, ale to będziemy przyklejać już na miejscu, na budowie. Moje dziecko nie potrafi przez to przejść, tak? Nie da się tego otworzyć. Nie da się. Za sprytne to jest, tak? Ale to tylko jest na budowę, wiesz? Żebyś na schody nie chciał wchodzić. Już mama otwiera, robi tak? Ale a ty nie patrz, jak to się robi, no. O, proszę. I mogę przechodzić. O, zamknąłem. Sam sobie zamknąłem. No. Daj, mama otworzy. Tak. I przejdziemy. Nie, nie chcesz. Pokaż, jak się zamyka. Ale stópkę musisz wziąć stąd. No, weź stópkę. O, tak. No dzień dobry, mamy kolejny dzień. Wyglądam bardzo dobrze, bo mam umyte włosy, jestem pomalowana, w miarę wyspana, chociaż wczoraj mój maluszek nie chciał iść spać o 20. Właśnie jem śniadanko, mam mleko z płatkami owsianymi, z rodzynkami i na łyżce mam miód, właśnie się przykleił i próbuję go tutaj odkleić. Ogółem chciałam Wam jeszcze się pochwalić, że posprzątałam sobie stół.
I jest tutaj naprawdę czyściutko. No tutaj jest jeszcze bateria, moje śniadanie, bo śniadanko noszę zawsze do pracy w takich pudełkach. Tak wam mówię, że tutaj posprzątałam na tym stole, ale patrzę sobie, co się dzieje przy zlewie, to tam za dobrze nie wygląda, ale przynajmniej tu jest posprzątane. Dlaczego posprzątałam? Bo moje dziecko strasznie ciągnie tutaj do tego stołu, jak tutaj coś leży, to on chce tutaj wchodzić na ten stół. Ja go uczę, że nie wolno wchodzić na stół. I po prostu zrozumiałam, że ja muszę oczyścić tą przestrzeń z rzeczy, które go interesują, więc wszystko sprzątnęłam. Mam taki plan, że dzisiaj zrobię porządek w szafie, ale to nie będzie jakby porządek, tylko to będzie pakowanie walizek, bo stwierdziłam, że mam jakby szafę napchaną ubraniami na wszystkie sezony. Mam tam również ubrania letnie i stwierdziłam, że wyciągnę sobie walizkę i spakuję do walizki wszystkie moje ubrania i chyba ubrania mojego dziecka, w których już nie będziemy chodzić w najbliższym czasie, w tą zimę, i zapakuję to do walizki. Jeszcze jej nie zawiozę na budowę, żeby tam się nie skurzyła, ale włożę sobie ją do szafy, tam gdzie ona standardowo jest i po prostu będzie czekała już na przeprowadzkę, więc zaczynam pakowanie walizek. Jeszcze chciałam wam powiedzieć, bo właśnie zaraz wychodzę do pracy, ale się zapatrzyłam, oglądam Friza. Od niedawna czasami sobie zerkam na jego kanał i pokazuję dom za 7 milionów złotych. Jego własny dom, z tego co tu tak na szybko zrozumiałam, więc wow, naprawdę ekstra, fajnie, fajnie jest oglądać ludzi tak pozytywnych jak on, także nie wiem, dajcie mi znać, czy oglądacie też Friza, bo to jest, ja bardzo lubię oglądać ludzi, którzy mnie inspirują, którzy mają bardzo taki pozytywny przekaz. Fajne jest to, że on jest taki normalny. Przez to, jak bardzo jest znany, jak dużo osiągnął, nie zwariował, tylko jest naprawdę mega spoko, także polecam wam kanał Friza. No i już jestem po pracy, jestem tu razem z moim maluszkiem i tak jak powiedziałam wam rano, mam w planach wziąć walizkę o tą i wypchać ją różnymi rzeczami, których już nie będę chodzić teraz zimą. A mam tutaj trochę takich rzeczy, jakiś bluzeczek, także będę to wszystko tu wkładać. Zobaczymy, czy mój maluszek nie będzie mi tego wyciągać. Te spodeneczki, no przecież ja już w tym chodzić nie będę. Teraz, zimą. <laughs> Mój maluszek właśnie schował się za szafą. A kuku! A kuku! Te spodnie też w nich nie będę chodzić. O, co tutaj jeszcze? Spódniczki, no właśnie, takie spódniczki. Powiem wam, że tak naprawdę to tych ubrań takich letnich jest nawet więcej. Halo, halo, <laughs> sam, ja mam rączki tutaj.
Sama się szafa zamyka. Otwieramy, otwieramy. Halo! A kuku! A kuku! Mamy jeszcze tutaj wieszak z trzypakiem. Bluzka, bluzka i sukienka. To z chęcią bym w ogóle już założyła, ale niestety jest za zimno ogółem. Mam pod spodem długi rękaw, to jest ten komplet, ale no jest mi dzisiaj naprawdę zimno. Jak wracałam z pracy, to mi na hulajnodze tak wiało, że po prostu jutro to muszę się ubrać zdecydowanie cieplej. Gdzie ta mama się pakuje? Prawie jakbyśmy na wakacje jechali, tak? Troszeczkę przyspieszę ten film. A kuku! A kuku! Mama to wszystko ładnie poukłada. Tak, jeszcze jesteśmy na wizji? Tak, jeszcze jesteśmy. Ojeju, ojeju, moje kochane, moje kochane. I zamykam. Właśnie wróciłam z małych zakupów z Biedronki i pokażę wam, co kupiłam. Widzę, że wydałam 69 zł, właściwie 70 zł, a tu tak naprawdę za dużo to nie ma, tak mi się wydaje, z takich konkretnych rzeczy. Mam tutaj na przykład żółty ser, no to kosztowało 11 zł. W ogóle muszę wam powiedzieć, że na pewno nie tylko ja to widzę, ale bardzo wszystko zdrożało w sklepach. Na przykład, co by wam tu powiedzieć, no nie mam tutaj tego, co chcę wam powiedzieć, ale płatki owsiane nawet zdrożały złotówkę, makaron zdrożał złotówkę, masło zdrożało złotówkę, mąka zdrożała chyba 70 groszy, więc wszystko bardzo zdrożało. No nie wygląda to dobrze, bo zarobki Polaków wcale jakoś tak nie idą do góry, więc słabo, słabo ogółem. Jabłuszka były w promocji, no to skorzystałam tutaj ze złoty 50, mleko też zdrożało. Ryż też zdrożał, bo za 2 zł zawsze kupowałam, teraz za 3 zł. Serki wiejskie, tutaj akurat była promocja. Tu mam takie dwie bułki jakieś śniadaniowe. Tu kupiłam taki, no to niestety jest napój, to nie jest jogurt. Jak jest napisane napój jogurtowy, to znaczy, że źle, ale najpierw włożyłam do wózka, a potem już nie chciało mi się tego odnosić, więc stwierdziłam, a wezmę to. Tutaj mam jogurty 3, mandarynki wzięłam, kajzerki, niestety dosyć takie twarde, ale jak już sięgłam, to też stwierdziłam, dobra, no to wezmę. Bananki za 5 zł, za 9 zł pomidory, złoty 60 taka czekolada, moje dziecko już ją tutaj ugryzło, ale musiałam mu to szybko zabrać, bo ja mu czekoladę ogółem nie daję. Tu była promocja, więc to wzięłam. Za 2 się płaciło opakowania i trzecie było za darmo, więc z racji, że rodzynki sułtańskie używamy, no to wzięłam już taki większy zapas. Myślałam jeszcze o żurawinie, ale żurawiny nie wzięłam. No i to było w dobrej cenie.
Ogółem zawsze staram się kupować rzeczy, które są w dobrej cenie. 3 zł kosztowało jedno opakowanie, jak się wzięło dwie. Pierś pieczona, skład wygląda na w porządku. Sekundkę, bo moje dziecko tutaj wchodzi tam, gdzie nie trzeba. Uważaj, no bo spadniesz, zobacz, jesteś na krawędzi. Nie można tak tutaj stać. Tutaj masz do stania, a nie tutaj na stole. Chodź, bo tu jest telefon, a telefonu nie wolno łapać. O, tutaj możesz iść, tutaj sobie stań. No, więc ogółem, no tak jak wam mówię, 70 zł wydane, a wcale jakoś szału nie ma. Dajcie znać, czy też to widzicie, co się w sklepach dzieje z cenami artykułów spożywczych. Mama sobie umyje jeszcze talerzyk, ok? Jeszcze jeden talerzyk mama sobie umyje. Jesteś tam? A, kuku! Kto tam jest? Dzisiaj chyba powtórka z rozrywki z wczoraj. No, którą mamy? 20:27 i moje dziecko z łazienki wynosi wszystkie kosmetyki, które są w jego zasięgu i kładzie je tutaj na hulajnogę. Tak, właśnie tak. Ale przynajmniej mam czas, żeby posmarować sobie bułki do pracy.